Witajcie, maniacy wrestlingu! Zapraszam was na dzisiejszą paczkę newsów. Bobby Roode nie wróci już na ring? Ostatnio Bobby Roode zasiadł do wywiadu z Chrisem Van Vletem, odkrywając kulisy swojej decyzji o przejściu na emeryturę, jeśli chodzi o występy w ringu. Roode, który przez długi czas był nieobecny na antenie WWE z powodu kontuzji szyi, teraz rzuca światło na swoje zdrowie i plany na przyszłość. Dostałem właśnie zielone światło. Kontuzja całkowicie się zespoliła. Jeśli spojrzymy na to z punktu widzenia medycznego, to mógłbym bezpiecznie wrócić na ring. Mając prawie 48 lat, z uwagi na okazję, jaką teraz otrzymałem, pracując jako producent, co było moim celem, gdy przyszedłem do WWE prawie 8 lat temu, jestem całkowicie szczęśliwy, robiąc to. Czuję, że miałem udany okres i jestem szczęśliwy z tego, co obecnie robię. Czy mógłbym wrócić na pełen etat? Nie ma szans. Bobby Roode, prawdziwa legenda wrestlingu, zdecydował się pożegnać z aktywnymi występami, pozostawiając po sobie dziedzictwo tytułów i osiągnięć. Jednak, jak mówi przysłowie, w wrestlingu wszystko może się zdarzyć, więc kto wie, może jeszcze zobaczymy Bobby'ego Roode'a w ringu WWE. Piraci uniemożliwili WWE przesłanie klatki Elimination Chamber. Michael Cole niedawno ujawnił niezwykłe wydarzenia związane z transportem struktury Elimination Chamber do Perth. Na konferencji prasowej przed wydarzeniem Cole poinformował fanów o wyjątkowych wyzwaniach logistycznych, z jakimi musiało zmierzyć się WWE. To struktura, która potrzebowała ponad miesiąc, aby dotrzeć tutaj. Pierwotnie miała być wysłana przez kanał Sueski, ale piraci zadbali, aby to się nie wydarzyło. Została więc wysłana do Miami, następnie przetransportowano ją ciężarówką do Los Angeles, załadowano na statek do Sydney, a następnie przetransportowano pociągiem do Perth. Powód zaćmienia transmisji podczas Elimination Chamber. Czy zauważyliście tę tajemniczą przerwę podczas Elimination Chamber? Okazuje się, że Dominik Mysterio znów sprawił kłopoty, tym razem zmuszając cenzorów WWE do zaćmienia pewnego fragmentu transmisji. W kluczowym momencie, gdy Pete Dunne wykonał Bitter End na Finnie Balorze i był bliski zwycięstwa, Dominik nieoczekiwanie interweniował, przeciągając Finna pod linę. Ta sztuczka nie umknęła uwadze sędziego, co skutkowało wyrzuceniem Dominika z okolicy ringu. Publiczność wyraziła swoją dezaprobatę wobec Dominika, a niektórzy nawet gestykulowali obraźliwie w jego stronę. To zdarzenie zdawało się skłonić WWE do chwilowego zaćmienia transmisji. Dominik ponownie udowodnił, że jest ogromnym magnesem na hit ze strony fanów, a świadczyć o tym może również, jak głośne było okrzyki niezadowolenia widzów, gdy Dominik zabierał głos przed walką.
Seth Rollins cytuje Moxleya w najnowszej wypowiedzi skierowanej do CM Punka. Aktualny mistrz wagi ciężkiej Seth Rollins miał zaplanowany pojedynek na nadchodzący WrestleMania 40 z CM Punkiem. Niestety pojedynek nie dojdzie do skutku z powodu naderwania tricepsa Punka. Rollins podzielił się swoimi przemyśleniami na temat Punka podczas występu w Wrestle Radio Australia. Co ciekawe, podczas wywiadu użył słów Jona Moxleya, które ten skierował do CM Punka podczas Dynamite w 2022 roku. Nie chcę mówić, a nie mówiłem, ale ja, jak i wielu innych powiedzieliśmy to. Jak to było? Krucha psychika, kruche ciało, kruche ego. Myślę, że ktoś, kogo znam, kiedyś coś takiego o nim powiedział i to jest prawdziwe. Powiedziałem mu to w ringu. Jeśli chcesz znaleźć drogę do mnie i mistrzostwa wagi ciężkiej, będziesz musiał się napracować. Jednak teraz będziesz musiał popracować trochę ciężej. Becky Lynch o zarzutach wobec Vince'a McMahona. W najnowszym wywiadzie przeprowadzonym przez Alexa McCarthy'ego z Inside the Ropes, Becky Lynch została zapytana o swoje zdanie na temat kontrowersyjnych oskarżeń wobec Vince'a McMahona. Oto co Becky miała do powiedzenia na ten temat. W mojej karierze miałam szczęście, zawsze czułam wsparcie ze strony firmy. Te zarzuty są okropne, trudno je pogodzić jako talent i jako kobieta, ale moje doświadczenie w WWE zawsze było niesamowite. Tak, na początku było kilka ograniczeń, nie mogłyśmy uderzać, musiałyśmy ciągnąć się za włosy, to były dziwne reguły, ale możliwość napędzenia nas do przodu, promowania kobiet, za to jestem bardzo wdzięczna, a także za szansę, by nawet moja rodzina była częścią tego. Ta firma, niektóre z tych rzeczy są trudne do pogodzenia. Orange Cassidy o nazywaniu go komediowym zapaśnikiem. W niedawnym wywiadzie dla Athletic Cassidy podzielił się swoją wdzięcznością wobec AEW, podkreślając, jak bardzo ceni możliwość wyrażenia różnorodnych emocji w ringu. Zdaniem Cassidy'ego wszechstronność jest kluczowym elementem w świecie pro wrestlingu, a ograniczenie się do jednej roli mogłoby doprowadzić do stagnacji. Naprawdę nie lubię terminu komediowy wrestler, ponieważ uważam, że pro wrestling to sztuka. To jest sztuka, którą tworzę, a sztuka, moim zdaniem, powinna wywoływać emocje u ludzi. Te emocje mogą być śmiechem, mogą też być radością, smutkiem, żalem, a nawet depresją. Gdybym był tylko komediowym wrestlerem, czy ludzie naprawdę by się tym przejmowali? Czy byliby zaangażowani? Możesz obejrzeć film, który dostarcza samego śmiechu przez 90 minut, ale zawsze jest jakiś moment, który sprawia, że naprawdę się przejmujesz. Dlatego jestem bardzo wdzięczny AEW, ponieważ mogę rozwijać różne umiejętności, wywoływać różne emocje, których nie byłbym w stanie wywoływać, gdybym był gdzieś indziej. Prawdopodobnie byłbym monotonnym żartem, ludzie by się znudzili po pół roku i to byłby dla mnie koniec. Przede wszystkim trzeba być pro wrestlerem, aby wywoływać jakiekolwiek emocje. Drew McIntyre doznał kontuzji podczas Elimination Chamber.
McIntyre wspomniał podczas ostatniego Raw o urazie błony bębenkowej. Wielu zastanawiało się, czy ten uraz faktycznie jest autentyczny, czy być może jest częścią przedstawianej historii. Dzięki informacjom z PW Insider mamy jednak pewność, że Drew rzeczywiście doznał tego urazu podczas walki w Elimination Chamber. W ostatnim wywiadzie dla The Bump McIntyre także wypowiedział się na temat swojej kontuzji. Oto co powiedział. Ledwo słyszę te słowa po tym, jak oberwałem w ucho, ale jest w porządku. Powiedziałem, że zrobię wszystko, nie tylko dla siebie, ale dla wszystkich innych. I każdy suplex, każdy skok z klatki, każdy powerbomb to było tego warte. Powiedziałem, że pokonam każdą przeszkodę. Popchnąłem Cody'ego, aby zakończył swoją historię. To właśnie chcieli fani. Popchnąłem Setha, aby przestał być samolubny. Niektórzy mówią, że to tylko po to, aby mógł zmierzyć się z Sethem na WrestleMania. Tak, musiałem pokonać AJ Stylesa, a przy tym przejść przez to piekło z jetlagiem, podczas gdy błona bębenkowa wydaje się być pęknięta. Warto było. Zrobiłem to dla każdego z was. Jesteśmy tak blisko, tak blisko. Na WrestleMania zakończę moją własną historię i wreszcie dostanę swoją chwilę. I to by było na tyle, maniacy wrestlingu. Chciałbym podziękować wszystkim, którzy wytrwali do końca oraz prosić was o zostawienie łapki w górę i komentarza. A jeśli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to zróbcie to teraz, aby być na bieżąco z najnowszymi informacjami ze świata pro wrestlingu.